Donald Trump zmienił przyszłość cen nieruchomości w Polsce. Jak to zrobił? Zanim wytłumaczę, to zaznaczam, że nie jest to porada inwestycyjna, a jedynie moje osobiste przemyślenia. Donald Trump, podwyższając cła, doprowadził do małej katastrofy na rynku akcji. Amerykański S&P 500 spadł o prawie 10%, a polski WIG20 o ponad 10%. Gdzie zatem wyparowały te pieniądze lub gdzie one się przeniosą? Ja tutaj widzę trzy scenariusze. Po pierwsze, jest to rynek kryptowalut, po drugie jest to rynek nieruchomości i po trzecie są to obligacje skarbowe. Czy ludzie, którzy wcześniej trzymali swoje oszczędności w postaci akcji, będą chcieli wejść na ryzykowny rynek kryptowalut? No nie sądzę. Drugie, rynek nieruchomości. Jeżeli ludzie mieli tak dużo oszczędności, żeby potem sobie pozwolić na zakup nieruchomości, to być może rozważą taką opcję. Kolejna opcja są to obligacje skarbowe. Jeżeli ktoś nie miał tak dużych oszczędności, żeby kupić nieruchomość, rynek kryptowalut odrzuciliśmy, powrót na rynek akcji zobaczymy, to te obligacje skarbowe są ciekawą opcją. Obligacje działają w ten sposób, że koszt tego długu pokrywa państwo. Najczęściej kupowane obligacje w Polsce to są 1-, 2- i 3-letnie. 1- i 2-letnie polegają na tym, że ich odsetki wynikają ze stopy procentowej. Tak więc, żeby państwo wypłacało niższe odsetki, to muszą spaść stopy procentowe. Więc jeżeli moim domysłem jest to, że stopy procentowe spadną szybciej i mocniej niż to, co się zapowiada, to wzrośnie zdolność kredytowa Polaków i jeszcze więcej ludzi wejdzie na rynek nieruchomości, aby kupić nieruchomość na kredyt. Tak więc z tych dwóch czynników, po pierwsze opuszczenia przez giełdę sporej części ludzi ze swoim kapitałem, mają oni przede wszystkim opcję nieruchomości i obligacji, więc nieważne, czy wejdą teraz na rynek nieruchomości i podbiją ceny, czy za sprawą zakupu obligacji i dalszego obniżki stóp procentowych, kolejni ludzie wejdą na rynek nieruchomości. Tak więc moje przemyślenia są takie, że podwyższenie poziomów cła przez Donalda Trumpa spowoduje znaczne podwyższenie się cen nieruchomości w Polsce na przestrzeni kolejnego roku. Bęk, zobaczymy, jak to wyszło.